Dzień dobry kochani, witam się z Wami na kanale Jolki Trzy Dobre Światy 11 września. Mamy dzień uniwersalny 2 i na to 2 składa się mistrzowska jedenastka, w kluczu jest to 20, a z ogólnego liczenia 29. Można powiedzieć, że taka powtórzona w tym 29 jedenastka, czyli taka siła tej energii bardzo intuicyjnej, bardzo wrażliwej. Jedenastka to w kartach Tarota dla mnie, bo oczywiście różne systemy różnie to pokazują, ale jest to karta mocy, nie kartka, karta mocy, wielki arkan. I tutaj, moi kochani, wielka intuicja, gdzie ta siła dwóch słońc jest opanowana przez wewnętrzną mądrość, bo pamiętamy, że jedynki to jest energia słońca, a dwójka energia lunarna księżyca i księżyc przyjmujący, żeńska energia, intuicja, a słońce, energia męska, energie męskie to energia ducha. I moi kochani, przy tym mamy dziewiątkę, bardzo energię altruistyczną, można powiedzieć nauczyciela. W tarocie, jak wiecie, jest to energia pustelnika, więc mamy wiele energii dzisiaj sprzyjających, moi kochani, wewnętrznym wglądom. A że na niebie za wiele się nie dzieje, tam tylko księżyc spotkał się w kwadracie z Plutonem, ale to jest chwilowa energia, szybko przemija. I moi kochani, oprócz tych też aspektów, które tam wcześniej były omawiane, które są takie dłuższe, one oczywiście cały czas pracują. Nie zapominajmy, że mamy Saturna, który wrócił do ryb i przyglądamy się temu, zwłaszcza w tym korytarzu zaćmień, co jest do uzdrowienia, uwolnienia, bo mamy te, można powiedzieć, ostatnie chwile na porządki, które trzeba zrobić w naszej podświadomości, z naszymi przekonaniami, z naszymi wzorcami, z tym, co się w nas nie zgadza. Nie jest to łatwy czas, dużo, dużo się dzieje, ale jakie pytanie mamy od kart duszy, naszej samoświadomości?
Z kim porównuję się teraz? To, co jesteś w stanie zobaczyć w innych, jest widoczne tylko dlatego, że jest w tobie, gotowe do wydobycia. Rzuć światło na to uczucie niewystarczalności i zobacz prawdę. Wszystko, czego potrzebujesz i chcesz, jest w tobie. Ja to dość często powtarzam. I co możemy dzisiaj zrobić? Dzisiaj przestań porównywać i zacznij tworzyć. I ten sprzyjający czas, bo jak wiecie, moi drodzy, mamy księżyc w byku. Jeszcze jest w byku, więc tutaj możemy właśnie też dotknąć tej przyjemności, takiego pozwolenia sobie na to, aby właśnie nie porównywać, aby dostrzec w sobie te aspekty, tą wewnętrzną moc, który każdy z nas ma, jeżeli tylko pozwalamy sobie ją odkrywać, jeżeli pozwalamy sobie nie porównywać się z nikim innym, tylko możemy porównać swoje zachowanie dziś do tego, co było wczoraj, bo to, co przyniesie przyszłość, jeszcze jest przed nami. I moi kochani, spójrzmy, jaka energia będzie tutaj chciała nam towarzyszyć, dokąd nas będzie dzisiaj prowadziła. Piątka monet odwrócona to jest też już, widzę, wyzwolenie się z takiego ograniczającego myślenia. Tutaj mamy energię Merkurego w byku i ta karta zachęca nas, aby wyciągać wnioski z przeszłości i popatrzcie się, jaka cudna królowa buław w tle, właśnie być tą piękną, zmysłową, kreatywną energią. W królowie buław widać, jest tu dużo takiej zmysłowości. Panowie, <laughs> wy też macie ten swój zmysłowy aspekt, więc pokaż to, co masz w sobie najlepsze, najpiękniejsze. I tutaj ewidentnie mamy zmianę postrzegania, wychodzenie z takiej biedy duchowej, tak? Z takich ograniczeń, które sobie niejednokrotnie sami narzucamy. Tutaj wchodzi energia takiego przebaczenia sobie samym i odzyskania tej wewnętrznej mocy, więc ta pięknie pokazuje energia piątki monet odwróconych, że dziś jest ten wspaniały dzień, bardzo intuicyjny, abyśmy wiele mogli dla siebie zrobić, moi kochani. Zobaczmy, co nam podpowiedzą karty anielskie, bo jestem aż ciekawa. Pamiętajmy, że piątka, bo się piątka pokazała, jest synchroniczność. Już tu przeczytamy. Jest też energią, która lubi obserwować i jest dociekliwa. Energia, która będzie pomagała jeszcze przy tej piątce monet, która jest w odwróceniu, tak, będzie pomagała uzdrowić ten aspekt siebie, który kiedyś zwątpił w swoje możliwości. Synchroniczność. W naszym niezwykłym wszechświecie nie istnieje coś takiego jak przypadek. Zbiegi okoliczności i tak zwane przypadki są starannie planowane przez pomagające ci anioły, byś mógł rozpoznać w nich działanie ducha. Ciesz się, gdy je dostrzeżesz. To wiadomość przekazywana przez anioły, by upewnić cię, że jesteś na właściwej drodze. Zacznij oczekiwać i wypatrywać zdarzeń synchroniczności. Uświadom sobie, że za każdym razem kryje się w nich boski zamysł, więc rozważ, jaką naukę bądź wiadomości ze sobą niosą. Wydarzenia synchroniczne mają ci także przypomnieć, że wszystko wydarza się we właściwym, ustalonym przez Boga czasie. Afirmacja: wszystko zdarza się we właściwym czasie. A dzisiaj mamy, moi kochani, czas na to, aby przestać się porównywać i odzyskać swoją wewnętrzną moc. Mamy powtórzoną, tak jak mówię, wibrację 11 w dniu i w kluczu z całego liczenia. I tą wielką intuicyjność, którą dają te wibracje, plus właśnie ten dzień uniwersalny 2, który w którym w dwójce też jest ta duża intuicyjność, jest dyplomacja. Więc dzisiaj nastawmy uszy na słuchanie wewnętrznego głosu, jak i tego, co świat do nas mówi, na spostrzeżenia, co synchroniczność chce nam przekazać, jakie klucze dla nas też niosą te znaki, które do nas dzisiaj przyjdą. Oczywiście nastawmy się też na znaki, które będą nadchodzić w następnych dniach. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za polubienia. Oczywiście proszę o te łapki w górę i abyście się dzielili pod filmami. I zachęcam tych, którzy tu wpadają, a jeszcze nie subskrybują kanału, żeby zasubskrybować. Podążajmy razem w odkrywaniu tego, co jest tu na ziemi dla nas wszystkich najważniejsze. A co jest najważniejsze? Poszerzanie własnej świadomości. Do usłyszenia, kochani, następnym razem. Pa!